szesnastego, szesnastego kwietnia. Dalszy ciąg akcji. Już niebo jest zawalone. Zapompowali całkowicie. Zapompowali całkowicie. Mamy to wszystko. Mamy to wszystko i widzimy. Mamy to wszystko i widzimy. Calutkie niebo jest. Z tej strony mniej. Tu jest już całkowicie. No i tam widzę, HAARP też uruchomili. Na horyzoncie tam widać fale Dunaju. Fale Dunaju się tworzą. Także, także rozumiemy, o co tutaj w tym całym cyrku chodzi, czy nie rozumiemy. No. Zrobili nam pogodę gazową. Pogodę gazową. Nie trzeba Oświęcimia. Nie trzeba żadnych obozów i komór gazowych. Nic nie trzeba. Już zrobili nam globalną komorę gazową. <clears throat> Także mamy to, co mamy. Dobra. Do widzenia.